Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Jackowi Cielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu i Jakubowi Urbanowi, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Płucowi, Dzierży Mordzie, Marii Greenland, Aleksandrze Sobel, Focena Haju, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, Gracy, Tomaszowi Cechowskiemu, Piotrkowi Januszowi i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo, pozdrawiam Was i trzymajcie się. Dzień dobry. Przeczytałem najgorszą książkę fantasy w historii i było super. I dzisiaj sobie trochę na ten temat pogadamy, ale zacznijmy sobie od samego początku. Jakiś czas temu nagrałem film, w którym to poprosiłem sztuczną inteligencję o to, żeby stworzyła listę dwudziestu najgorszych książek fantasy w historii. Lista była dość ciekawa, część z tych tytułów kojarzyłem, o części nigdy nie słyszałem, natomiast najmocniej zainteresował mnie tytuł, który znalazł się na miejscu pierwszym, który równocześnie jest bohaterem tego filmu, a więc książka The Eye of Argon. E, poszperałem trochę i natrafiłem na bardzo interesujące recenzje, które często były bardzo konkretne. W niektórych ta książka była nazwana wręcz Edem Woodem wśród literatury fantasy.
Wow, wow, <laughs> very nice.
Ed Wood to jest reżyser, jeżeli ktoś nie wie, który jest bardzo często nazywany najgorszym reżyserem w historii Hollywood. Możecie go kojarzyć przez to, że Tim Burton nagrał film o nim, gdzie główną tytułową rolę zagrał Johnny Depp.
And cut. Perfect. Print it. Let's move on.
E, I te recenzje były naprawdę konkretne, więc stwierdziłem, że kurde, brzmi to ciekawie. Obadam temat. Przeczytałem i faktycznie było warto. Natomiast wydaje mi się, że mimo wszystko trzeba oddać sprawiedliwość autorowi, e, bo jest to na pewnym poziomie dość przykra historia, w sensie historia, która towarzyszy tej historii, tej książce, jest trochę przykra. Jest trochę urocza też, bo książka, o której sobie dzisiaj mówimy, ta historia, w wielu kręgach to jest historia kultowa, to jest takie The Room Tomiego Wiseau w ramach literatury fantastycznej. Natomiast pogadajmy sobie o tym, co to w ogóle jest i jak ta historia powstała. The Eye of Argon to jest historia napisana przez Jamesa Jima Feisa i została ona opublikowana w O S F A N, czy tak naprawdę The Journal of the U S Ozark Science Fiction Association, dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. To był taki, to było takie lokalne czasopismo zrzeszające fanów fantastyki, którzy również tworzyli coś swojego i tamte historie były opublikowane. To było, to było pismo bardzo lokalne, funkcjonowało ono w Saint Louis w stanie Missouri. Sam Feis urodził się dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, więc napisał tę historię, kiedy miał prawdopodobnie szesnaście lat. I on sobie doskonale zdawał sprawę z tego, że to, co napisał, to nie jest nic wybitnego. On w listopadzie tego samego roku e, udzielił krótkiego wywiadu na łamach tego czasopisma, gdzie mówi, że no to w sumie jednocześnie jest coś, z czego należy być dumnym, ale też nie do końca, bo wiadomo, to nie jest nic wybitnego, ja też nie umiem za bardzo pisać, no ale ilu autorów miało opublikowaną swoją pierwszą historię, kiedy miało szesnaście lat, nawet jeżeli to był lokalny magazyn. Więc on sobie zdawał sprawę, że no, nie napisał nowego Władcy Pierścieni. Natomiast jak to czasami bywa, ta historia zaczęła żyć własnym życiem. Na tę historię trafił pisarz science fiction, jak i Thomas N. Scortia, który przesłał to do swojej przyjaciółki, również autorki, która pokazała to mężowi. Mąż sporządził transkrypcję, zachowując wszystkie niedoróbki. No i ta historia przetrwała. Jak mówię, to jest historia absolutnie kultowa. Natomiast w tym wszystkim szkoda samego autora. On w osiemdziesiątym czwartym roku, mając trzydzieści lat, udzielił takiego krótkiego wywiadu na łamach jakiegoś radia, gdzie powiedział, że no, generalnie mu przykro, że jakiś taki, no wiecie, wybryk dzieciństwa, to co on napisał będąc gówniarzem, ciągnie się za nim przez całe życie. Zakończył to takimi słowami, że on już nigdy nic więcej nie napisze, więc to jest coś, co w dużym stopniu naznaczyło jego życie. Pewnie nigdy nie potrafił złapać do końca dystansu tego, co zrobił. I niestety już nie złapie, dlatego że Jim Feis zmarł dwudziestego szóstego marca dwa tysiące drugiego roku, mając zaledwie czterdzieści osiem lat. Natomiast myślę, że tego typu historie również są na pewnym poziomie cenne. I faktycznie uważam, że na tej historii bardzo łatwo jest się dobrze bawić. Więc myślę, że spoko jest myśl o tej książce jako o tej historii, jako o, o czymś, co dało masie czytelników po prostu frajdę i sprawiło, że się uśmiechali szeroko. Bo to też jest jak najbardziej cenne. Przejdźmy sobie natomiast do samej treści.
The Eye of Argon nie jest nawet powieścią. Jest to, nie wiem, dłuższe opowiadanie, może jakaś mini nowelka, która, tak przynajmniej myślę, jest odbiciem fascynacji autora. I zakładałbym, że, tymi, że tą fascynacją była postać Conana Barbarzyńcy. Ponieważ na wielu poziomach jest to taka historia, która no, poddana bardzo dużej obróbce mogłaby być jakimś opowiadaniem o Conanie. I rzeczywiście nie należy kłócić się z tym, że jest to historia śmiesznie zła. Przede wszystkim ona składa się z e, siedmiu głównych rozdziałów, dwóch mini rozdziałów, mamy rozdział trzy i pół, a także siedem i pół e, i jest zakończenia, które zostało ponoć odnalezione po wielu latach. I cała ta historia, ciężko mi powiedzieć, ile miałaby dokładnie stron, pewnie kilkanaście, może kilkadziesiąt. Natomiast fabuły jest tutaj na stron może pięć. Jest to książka z masą głupotek, masą nielogiczności, które występują mimo wszystko w historii bardzo prostej. Pierwszy rozdział polega w zasadzie na tym, że nasz główny bohater barbarzyńca, który nazywa się Grignr, i, i to też jest charakterystyczna rzecz. Bardzo dużo postaci w ramach tej historii nazywa się głupio i w taki sposób, który ciężki jest do wypowiedzenia. Główny bohater nazywa się Grignr. Jest jeszcze jedna piękna postać. E, pozwólcie, że poszukam sobie jej imienia. O, jest postać, która się nazywa Agfnd. Naprawdę, A G F N D. E, jest też, to nie jest do końca postać. Wydaje mi się, że to nie pada w kontekście. Chyba jest to jakiś, jakieś bóstwo, czy jakaś postać. Bardzo często, kiedy główny bohater przeklina, znaczy bar- bardzo często, kilkukrotnie, kiedy bohater przeklina, to przywołuje to imię. E, pierwszy raz, kiedy mówi, kiedy mówi by the surly bird, bird, by the surly beard of Mrifk. <laughs> M R I F K. Surly to jest taka, taka nieprzyjazna, ponura. Ciekawe określenie, jeżeli chodzi o brodę, aczkolwiek to też jest coś charakterystycznego dla tej historii. Tak więc imiona są absolutnie niepodrabialne. E, historia polega na tym, że nasz główny bohater barbarzyńca Grignr, że to powiedziałem, Grignr, w pierwszym rozdziale y, zabija żołnierzy, tak po prostu. W drugim przybywa do miasta, trafia do karczmy, gdzie bajeruje pewną samicę, zabija kolejnego żołnierza, trafia przed oblicze dosyć grubego władcy, um, zostaje zamknięty, potem uwalnia się z zamknięcia, trafia do jakiejś podziemnej krypty, zabija y, kultystów, uwalnia kobietę i odjeżdża z nią <laughs> w stronę zachodzącego słońca. To jest mniej więcej fabuła tej historii i wiecie, to, to nie brzmi jakoś bardzo, <laughs> bardzo odkrywczo i też nie jest, natomiast to nie jest element, który wyróżnia The Eye of Argon. Wiecie, większość historii o Conanie polega na tym, że Conan przyjeżdża w jakieś miejsce, masakruje kultystów albo jakie, jakieś potwory, uwalnia kobietę i odjeżdża z kobietą. Bardzo często tak to wygląda, jeżeli chodzi o Conana, więc tutaj Pod tym kątem nie różni się to jakoś bardzo od historii Roberta Howarda, ale jak mówię, diabeł tkwi w szczegółach. I te szczegóły to jest sposób pisania w tej książce. I on jest absolutnie niezwykły. Przede wszystkim to, co jest bardzo charakterystyczne i na co pewnie dość szybko zwróci, zwrócicie uwagę. Swoją drogą ta książka jest, jeżeli się orientuję poprawnie, dobrze, jeżeli dobrze rozumiem, jest tylko w języku angielskim i nie jest to łatwa lektura ze względu na język, jakiego używa autor. Um, przede wszystkim ta historia ma sporo literówek e, i z tego co rozumiem, ona w takim stanie była wydana. Niejednokrotnie będzie tak, że autor zje jakąś literę albo wstawi złą literę, albo nie zrobi przerwy między dwoma słowami, więc to jest definitywnie coś, na co zwróćcie uwagę. Natomiast przejdźmy sobie do konkretnych fragmentów, bo myślę, że tylko w ten sposób będzie się dało opisać niezwykłość tej historii. Pierwsza wymiana zdań w tej, w tej historii e, wygląda następująco. E, Pierwsze, pierwsze zdanie wypowiada żołnierz do naszego głównego bohatera i mówi coś takiego. Prepare to embrace your creators in the Stygian horns of hell, barbarian. Na co nasz bohater odpowiada: <laughs> Only after you have kissed the fleeting stead of death, wretch. Więc przekładając to na polski, pierwsza wymiana zdań wygląda, brzmi tak. Przygotuj się na spotkanie ze Stwórcą w, w takich mrocznych czeluściach piekła, barbarzyńco. E, Stygian myślałem, że to jest coś, co nawiązuje do Styksu pierwotnie, ale to jest takiego się na bardzo ciemną rzecz po prostu, um, po angielsku. Um, odpowiedź naszego bohatera, czyli Only after you have kissed the fleeting stead of death, wretch. Um, to jest coś w stylu: ale dopiero gdy ucałujesz ulotną śmierć, łajzo draniu, nie wiem, bydlaku, śmieciu. Wretch ma dużo, dużo tłumaczeń. I, i, I to pokazuje, jak napisana jest ta historia. To jest przeraźliwie patetyczna rzecz. Nienaturalnie, do przesady, do pożygu patetyczna. I ma się takie wrażenie, że autor, kiedy to pisał, on, on bardzo chciał pokazać, zaimponować słownictwem, może tak. I przez to dziewięćdziesiąt procent zdań brzmi straszliwie nienaturalnie. Jest tutaj masa przymiotników, niejednokrotnie, wiecie, występujących jeden po drugim. To, na co nie zwróciłem uwagę, uwagi, ale czytając opinię, faktycznie zdałem sprawę, że tutaj to występuje, tylko że dla mnie to nie jest takie naturalne do wykrycia, bo jednak angielski to nie jest mój pierwszy język, ale jest sporo aliteracji. Czyli jest często tak, że kilka słów pod rząd zaczyna się od tej samej litery i to brzmi strasznie nienaturalnie. I często jest tak, że macie, <laughs> macie opis czegoś, co mogło być bardzo prosto opisane, ale autor podkręca do przesady ten, ten opis. I to jest już w pierwszym rozdziale, gdzie e, oczy naszego bohatera, które są zielone, są opisane jako szmaragdowo-zielone kule. Emerald Green Orbs. W ogóle jest to <laughs> masa zdań w tej historii, które brzmią, jakby to był jakiś strumień świadomości. Pokazywałem w ogóle fragmenty mojej mamie. Moja mama jest filologiem angielskim. Wydaje mi się, że całkiem nie najgorszym. I Ona też miała wrażenie, że to jest bardzo nienaturalne i bardzo często czytając niektóre zdania tak zastanawiała się po kilkanaście sekund, jak to sensownie przetłumaczyć. Więc niektóre struktury zdaniowe są absolutnie karkołomne. Po tym opisie oczu zresztą jest taki fragment, e, który też brzmi bardzo dziwnie, bo jest ten fragment, że e, his emerald green orbs glared lustfully at the wallowing soldier struggling before his chestnut swirled mount. E, czyli, że <laughs> całe zdanie brzmi, że jego szmaragdowo-zielone kule wpatrywały się pożądliwie w takiego, wiecie, szamotającego się w, w znaczeniu już dogorywającego żołnierza, dogo, dogorywającego przed jego e, kasztanowym, wirującym wierzchowcem. A to, przypominam, jest dopiero pierwszy rozdział. Um, więc wydaje mi się, że nie ma sensu mówić o szczegółach, po prostu wam przytoczę moje ulubione fragmenty, bo w ten sposób, myślę, warto mówić o tej historii, bo niektóre fragmenty są absolutnie, absolutnie bezbłędne. W pierwszym rozdziale nie dzieje się jakoś specjalnie dużo, więc przejdźmy sobie do rozdziału numer dwa. Jak powiedziałem, w drugim rozdziale on trafia do karczmy i yy, dostrzega kobietę. Generalnie to, co trzeba też powiedzieć, to, yy, to jest to, że czuć, że, tak myślę, czuć, że tę historię pisał młody chłopak, yy, który był, no wiecie jak to jest, piętnaście szesnaście lat, hormony szaleją. Wydaje się, że temat wszelakiej seksualności bardzo go kręci, bo ilekroć się tutaj kobieta pojawia, to ona by się praktycznie rzuciła na naszego gri- Gringra, to jest najgorsze imię do wypowiedzenia. I najczęściej jest bardzo skąpo ubrana, żeby nie powiedzieć goła. Um, więc nasz bohater wchodzi do, przybywa do miasta, które się nazywa, które się nazywa Gorzą, czy Gorzą. Wchodzi do karczmy i pierwsze zdanie, które opisuje tę karczmę, brzmi tak. The air was heavy, the air was heavy with choking fumes spewing from smoldering torches encased within Theeden's earthen packed walls. Tables were clustered with groups of drunken thieves and cutthroats tossing dice <laughs> or making love to willing prostitutes. Więc tłumacząc to na polski, pierwsze zdanie opisujące karczmę to jest: powietrze było ciężkie od duszących oparów wydobywających się z tlących się pochodni, które osadzone były, które osadzone były w takich ubitych, w sensie zakładam, że ubitych w ziemi, e, ścianach pieczary. Wokół stołów e, ściśnięte były grupy pijanych złodziei, rzezimieszków, rzezimieszków grających w kości e, lub e, uprawiających miłość z chętnymi prostytutkami. E, I nasz bohater podchodzi do takiej jednej niewiasty, która w ogóle chyba jedyny raz w całej historii Używa staroangielskiego. To znaczy, znaczy to nie jest taki do końca staroangielski. To jest chyba coś, co się nazywa Middle English, tam Late Middle, Middle English, czy takie konstrukcje, które były, wiecie, tam średniowiecze, późne średniowiecze e, w Anglii. Bo ona mówi: Thou hast need to occupy your time, barbarian. Thou hast to jest właśnie taka średnio Middle English konstrukcja. Jak kojarzycie takie słowa jak thou, jak thine, jak thy, jak thee, w Elden Ringu czasami postacie tak mówią, w grach From Software generalnie.
Long and hard didst thou fight.
To jest właśnie taka konstrukcja, która występowała, nie wiem, jak Szekspir tworzył na przykład. Szekspir bardzo często używał tych konstrukcji. Więc ona w takiej bardzo archaicznej, w taki bardzo archaiczny sposób mówi do niego, że no trzeba, trzeba ci jakoś zająć czas, barbarzyńco. I generalnie naszego bohatera nie trzeba długo namawiać. Um, ale tu jest chyba w ogóle moje ulubione zdanie z, z, całej, z całego tego tekstu. I ono brzmi tak. The engrossed titan ignored the queries uh, of the inquisitive female, pulling her towards him and crushing her sagging, sagging nipples <laughs> to his yearning chest. Czyli, że <laughs> taki y, zaabsorbowany tytan, zaabsorbowany olbrzym zignorował pytania dociekliwej kobiety, przyciągając ją do siebie i przyciskając jej, e, <laughs> jej obwisłe sutki do swojej spragnionej piersi. I tak to leci. Potem już nie ma aż takich fantastycznych fragmentów. Potem przychodzi żołnierz. I tutaj mamy też, muszę wam powiedzieć, pokaz tego, że nasz bohater jest debilem. To znaczy on jest trochę jak Conan, ale to, co można powiedzieć o Conanie, to to, że Conan był bardzo inteligentny. On był cwany. Był definitywnie przebiegły. Natomiast Green... Zawsze mówię Gringer, ale to nie jest Gringer, tylko Grignr. Nie jest przebiegły, bo on... Podchodzi do niego żołnierz, który chce, chce chyba przejąć, przejąć tę kobietę dla siebie, ale nasz bohater go bardzo szybko dekapituje. I, <laughs> i po tym, jak nasz bohater, może ten co jeszcze przytoczę, po tym, jak nasz bohater dekapituje oponenta, <laughs> używa takiego zdania, mówi coś takiego. The slut should have picked his quarry more carefully. Quarry można w różny sposób interpretować, natomiast zakładam, że w tym kontekście chodzi o taki, taką ofiarę, taki, taki wiecie, taki cel. Więc on tego nie mówi do um, tej kobiety, tylko on to mówi do tego żołnierza, którego zdekapitował. Tak bardziej krzyczy, wiecie, wokół siebie, żeby to każdy usłyszał. Używa sformułowania the slut. To jest oczywiście takie bardzo pogardliwe określenie, które się, którego się dzisiaj używa w stosunku do kobiet. To jest coś w stylu zdzira. I ja bardzo długo myślałem, jaki to jest kontekst, ale zakładam, że tutaj chodziło, chodziło mu o dziwkarza, bo o, przedstawia się tej kobiety. Wydaje mi się, że o to chodzi. Natomiast dlaczego mówię, że nasz bohater nie jest specjalnie inteligentny? Bo on bardzo często zaprzecza sam sobie w, tych, w tym opowiadaniu. To znaczy on tutaj dekapituje bezproblemowo żołnierza i chwilę później zostaje on pojmany przez grupę innych żołnierzy i, i generalnie no, Zgadza się, w sensie mówi, że no dobra, nie będę ryzykował. I on faktycznie z nimi idzie. Natomiast później w trakcie tej historii on nie ma problemu, żeby tam zmasakrować innych żołnierzy. Więc czasami mu się chce walczyć i odzyskiwać wolność, a czasami kompletnie, kompletnie nie. Więc nasz bohater w przeciwieństwie, znaczy inaczej, nasz bohater zamiast zostać, nie wiem, stracony od razu albo wrzucony do więzienia, z jakiegoś powodu za zabójstwo żołnierza zostaje przyprowadzony przed oblicze monarchy i, i panowie, mówiąc delikatnie, dogadują się. Tutaj akurat dochodzi do bardzo, bardzo fajnej wymiany zdań. Bo ten władca mówi mu no mniej więcej tyle, żeby padł na kolana. Na co nasz bohater odpowiada coś w stylu, że no Grignr nie pada na kolana przed nikim. I ponownie władca mówi coś w stylu, że no jesteś odważny, ale głupi jednocześnie albo szalony. Um, na co, <laughs> na co nasz bohater odpowiada takim zdaniem. I find you to be the only fool sitting upon your pompous throne, enhancing the rolling flaps of your belly in the midst of your elaborate luxury. Czyli mówi mu, że no tylko ty jesteś tutaj głupcem, siedząc na tym swoim okazałym tronie, który podkreśla fałdy twojego wielkiego brzucha pośród tych luksusów. To nieironicznie jest zajebista retorta. To wyszło mu super, bardzo mi się to podobało. Dalej, szczerze mówiąc, dzieje się mało rzeczy. Nasz bohater początkowo ma zostać wtrącony gdzieś tam, ale doradca władcy mówi mu, że nie, no panie, lepiej go do ciemnicy wrzucić, żeby do końca swojego nędznego życia w ciemności siedział. I nasz bohater nagle postanawia się uwolnić, ale zaczyna czuć się zbyt pewnie, zostaje ogłuszony. Koniec rozdziału. Rozdział trzeci jest po prostu jednym wielkim, bardzo dokładnym opisem ciemnicy, gdzie nic po prostu nie jest widoczne. I to jest też ogromny problem, mam wrażenie, pisarstwa w tej historii. Opisy są niesamowicie długie i niesamowicie złożone. Rzeczy, które dałoby się opisać kilkoma słowami, są tutaj opisywane w kilku zdaniach. Zwróciłem szczególną uwagę na to, że jedna z pierwszych myśli, jaką nasz bohater ma w głowie, kiedy jest w tej celi, to jest to, że boli go to, że nigdy nie będzie mógł czuć, cytat, pożądania płynącego z um, pieszczenia nagich kształtów ciała młodych dziewuch. W tej, w tej historii nie wiem, czy ani, czy chociaż raz pada sformułowanie women. E, cały czas pada sformułowanie wench. Wench, jeżeli dobrze rozumiem, jest raczej sformułowaniem pogardliwym. To jest taka, wiecie, dziewucha, dziewka. To jest też chyba dość archaiczne słowo, tak mi się wydaje. Nie, nie wiem, czy normalnie widziałem gdzieś używanie tego, um, tego sformułowania, wykorzystanie go. Więc to jest rozdział trzeci. Rozdział trzy i pół to jest opis y, krypty, do której trafia jakaś młoda kobieta. Wokół mamy dziwacznych kapłanów. No i dowiadujemy się, że The Eye of Argon tytułowe to jest ogromny szmaragd, który tam się e, znajduje.
Rozdział czwarty jest bardzo długim opisem tego, że percepcja czasu naszego bohatera totalnie się zagubiła, że każda chwila wygląda tak samo, że on nie ma co robić, że wie, ile płytek ma, ma jego cela dokładnie. To, co jest najciekawszym fragmentem tego rozdziału, to jest jego opis starcia z ogromnym szczurem, który nagle wyskakuje na niego. I, i to jest naprawdę dokładny opis tego, jak no tam go zabija. Mówi, że tam łapie go. Jest powiedziane, że no jedną ręką zaczął obracać szczura zgodnie ze wskazówkami zegara, drugą ręką przeciwnie do ruchu wskazówek zegara i generalnie urwał mu głowę. Opis, jak mówię, to nie brzmi aż tak <laughs> ciekawie, natomiast opis tego, no co dwa akapity ma. I czyta się to naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Jak mówię, ciężko momentami nie mieć banana na twarzy, kiedy się obserwuje, co się w tej historii dzieje. I nasz bohater wpada na wybitny plan, jak się uwolnić, ponieważ strażnicy mają wkrótce przyjść, żeby go przetransportować do jakiejś kopalni. Sami się proszą o to, żeby coś im zrobił. Natomiast wpada na pewien pomysł. Kolejny rozdział jest kolejnym przerwaniem fabuły i opisem tego, co dzieje się dalej w krypcie. I to jest rozdział, gdzie głównie widzimy to, że kobieta jęczy z bólu, a kapłanom, kapłanom, mówiąc dosłownie, wali z mordy. To jest w ogóle bardzo częsty opis, mam wrażenie, w tej historii. Często w kontekście y, jakiejś postaci autor używa określenia stench, y, mówiąc o nich. Bardzo często mówi, że właśnie stench się wydobywał z ich ust, czyli taki właśnie smród wręcz. I to nawet chyba później, z tego co kojarzę, pada w kontekście naszego głównego bohatera. Natomiast ten rozdział można opisać w dwóch zdaniach, to znaczy um, kapłani chcą zrobić kobiecie niecną rzecz, a dziewczyna w odruchu desperacji kopie jednego z szamanów w jaja. To się dosłownie dzieje w tym rozdziale. Żeby nie być gołosłownym, tutaj cytat. Mamy fragment, że umieściła swą stopę pomiędzy jądrami szamana. Logic and sandaled, sandaled foot squarely between the shaman's testicles. No. I jak pewnie się domyślacie, szamana to bardzo rozbolało. Natomiast nie dało to specjalnych efektów, bo została przechwycona i zemdlała. W ogóle bardzo często tutaj jest używany taki opis w kontekście zemdlenia, że pojawiła się mgiełka okrywającej hebanowej czerni. Um, ze trzy razy ten, ten, to sformułowanie pada. Um, po tym rozdziale wracamy do naszego barbarzyńcy, który wychodzi ze swojej, swojej celi, ponieważ ma być przetransportowany właśnie do jakiejś kopalni. No, mają go związać, ale nasz bohater decyduje, że to nie jest najlepszy pomysł i generalnie ich zabija. Tam chwyta za gardło jednego, potem masakruje drugiego. Jeżeli dobrze rozumiem, to on później um, Podnosi z kałuży krwi naostrzoną kość szczura, więc zakładam, że to był jego plan, naostrzy, naostrzyć kość szczura i tam ją wykorzystać później. Więc nasz bohater przekrada się przez, przez jakąś twierdzę, w której się znajduje. Przekrada się, mimo że pewnie by tam był w stanie zmasakrować każdego, um, <laughs> gdyby chciał. Trafia do jakiegoś zapomnianego, takiego wiecie, nieużywanego od dawna magazynu, gdzie prawie ginie przez pułapkę, która tam jest. W sensie aktywuje jakiś mechanizm i prawie kosztuje go to życie. E, koniec końców trafia do grobowca, gdzie masakruje kapłanów i uwalnia kobietę, którą śledziliśmy w tych rozdziałach, wiecie, tych takich interludiach. Okazuje się, że jest to ta sama kobieta, która była w karczmie. Co za koincydencja. W ogóle pierwsza rzecz, którą ona do niego mówi w tej krypcie, to jest Help me please, I can make it well worth your while. Czyli ona tak, wiecie, mówi, pomóż mi proszę, mogę sprawić, że nie będziesz żałował. To myślę, że wiadomo, <laughs> jaki, jaki podtekst ma ten fragment. Jeżeli kiedy chciałbym się teraz oficjalnie przeprosić, że powiedziałem o tym, że postacie kobiece w książkach Howarda wypadają nieciekawie, tamte postacie przy tych wyglądają, jakby je Steinbeck pisał. To, to, to naprawdę nie ma porównania. Aczkolwiek okazuje się, że nie zabił wszystkich kapłanów. Ukrywał się jeszcze jeden, który chce oczywiście go wyeliminować. Nie udaje mu się to i nasz bohater mówi coś takiego, że Naamrivka, wiecie, to jest to, to imię, które mówi, o którym mówiłem wcześniej, w samym początku. Myślałem, że zabiłem już ostatniego z tych psów. Na co, na co ta kobieta odpowiada, nie Grignr. Bez wątpliwości, bez wątpienia bardziej, stałeś się nieostrożny, dając upust swoim żądzom. Ty głupia babo, byłaś tam <laughs> cały czas w tej krypcie, a teraz mówisz mu takie rzeczy. Zresztą sama to zrobiłaś, sama go do tego doprowadziłaś, więc do kogo możesz mieć pretensje, jeśli nie do siebie. Um, więc nasz bohater razem z kobietą ucieka, po drodze trafia na dwie postacie, które zabija i okazuje się, że on w ogóle wyniósł z tej krypty to, to oko, oko Argona, ten szmaragd, ale okazuje się, że to jest szmaragd z twistem, to znaczy szmaragd zamienia się w jakąś ogromną, glutowatą bestię. Zresztą na, zakładam, że to, co jest na okładce, to jest właśnie ta bestia. I bardzo mi się podoba opis, opis tejże, bo ona jest zapisana jako The Hideous Transgressor of Nature, czyli obleśny, ohydny łamacz praw natury. <laughs> Czy natury po prostu. Fantastyczne, bardzo mi się podoba. Więc nasz bohater zabija tego kleksa, yy, smaży go pochodnią, mdlejąc jednocześnie, ale dość szybko wraca do siebie.
Um, e, historia kończy się tak, że ładuje się na konia, e, ładuje kobietę sobie przez ramię. O nie, przepraszam, pada sformułowanie female, właśnie tutaj. Także muszę się wycofać z tego, co powiedziałem. E, no i odjeżdża. E, czy też wspomniałem, że jedną z tych dwóch osób, które zabił wcześniej, był król? Ten gruba, z tego co rozumiem. Jeżeli nie, to wspominam teraz. No i tak się kończy ta historia. Więc e, tak to się kończy. Jak mówię, jest to książka, jest to przepiękna książka, jest to naprawdę zabawna książka. Masa konstrukcji jest tak absurdalna, że ciężko się nie uśmiechnąć. Jeżeli ktoś nie zna w miarę okej angielskiego, to myślę, że nie wyłapie dużo dziwności tego, tego języka, no bo wiecie, tak po prostu sobie pokojarzy te słowa i stworzy sobie konstrukcję, która w jego głowie będzie brzmiała dobrze. Natomiast jeżeli ktoś trochę zna angielski, to myślę, że zabawa jest to przednia. Jakby ciężko mi to traktować inaczej niż jakiegoś rodzaju fanfic, ale faktycznie ja, ja rozumiem, czemu ta książka w niektórych kręgach jest czymś tak kultowym. Jak mówię, bardzo polecam, bo to jest godzinka, myślę, że ubawicie się setnie. E, świetna zabawa, absurdalna. E, jak mówię, fajnie, że zostało takim kultowym klasykiem jak trochę The Room. Bo naprawdę na tym można się bawić bardzo, bardzo dobrze. Polecam. No, także co? Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.